Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. W pierwszej kolejności tradycyjnie witam moich stałych widzów, stałych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że pomagacie rozwijać mi ten kanał. I w tym miejscu witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, to oczywiście zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem najlepiej, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Kochani, witam przede wszystkim zodiakalne strzelczyki. Kochani, przed Wami horoskop, miesięczny horoskop na styczeń nowego, pięknego roku 2023. Zobaczymy, czym zaskoczy nas ten pierwszy miesiąc tego nowego roku. Nowy rok, nowe nadzieje. Mam nadzieję, że to się tak oczywiście u wszystkich pojawi. I co, kochani, zaglądamy bez względu na to, czy jesteś strzelczykiem słonecznym, ascendentalnym, prawda, księżycowym, Mars, Wenus i tak dalej, to to nagranie jest dla Ciebie. Okej, nie gadamy, zaczynamy. Dobrze, moi drodzy, pamiętajcie oczywiście, że jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko musi z Wami rezonować, nie wszystko musi do Was pasować, bierzcie co pasuje, odrzucajcie co się nie zgadza, to jest normalne zjawisko <laughs> właśnie w czytaniach ogólnych, że no, czasami jest to skierowane do niewielkiej grupy strzelczyków, a czasami do wszystkich. Okej, dobrze, dobrze, bo już gadam. Dobra, do pionu, Winajka, stawiaj się do pionu. Zaglądamy, co u strzelczyka na miesiącu styczniu 2023. Dobra, strzelczyki, zaglądamy szybciutko. Z jaką energią wchodzi strzelczyk w miesiąc styczeń? No pięknie. Co odchodzi do przeszłości? Co miłego się może wydarzyć? <laughs> Na co uważać? Troszeczkę przestroga. Co w pracy? Co w miłości? Czekajcie, bo się nie mieścimy. Potencjalne zakończenie, wynik tego miesiąca i podstawa. Energia podstawa. Dobra. Dobrze. No, dobrze, strzelczyki. Zaczynamy od podstawy, tak? Zaczynamy od karty takiej sygnifikator troszeczkę. Ja tą energię lubię nazywać energią, która przyciąga resztę energii. Więc no, tutaj ona pokazuje, wokół czego to wszystko się będzie toczyć, skąd te niektóre wydarzenia, niektóre sytuacje, niektóre energie się pojawiają. I kochani, no wszechświat, taka troszkę energia z zewnątrz, tak? To wszechświat tutaj będzie Was rozpieszczał, strzelczyki, w tym styczniu. Od samego początku nowego roku strzelczyki będą mocno dopieszczone. Kochani, to jest taka energia, wiecie co, przyjemności. Sprawiania sobie z przyjemności, skupienia się na przyjemnościach, na tych małych, na tych dużych. To jest energia, wiecie, spotkań towarzyskich, energia radości, energia, która przyciąga ludzi, która przyciąga imprezy, wydarzenia jakieś, czy to rodzinne, czy to towarzyskie.
spotkania. To jest tak dobrze, że aż za dobrze. To jest dla mnie troszeczkę też energia takiego przedobrzenia, że czasami być może strzelczyki niektóre będą miały wrażenie, że no co za dużo, to niezdrowo, prawda? Ale z drugiej strony jak dużo dają, no to bierzemy, prawda? No nie będziemy tutaj gardzić. Więc tutaj Wszechświat chce Wam ofiarować troszeczkę takiej przyjemności, sprawiania sobie radości, żeby się wreszcie skupić też na tych pozytywach swojego życia, swojego jestestwa, swoich wydarzeń, żeby po prostu troszeczkę odetchnąć, tak? Żeby tutaj już nie zamartwiać, tylko sobie odetchnąć. Także fajne takie pozwolenie właśnie na tego typu sprawy. Kochani, tu jest zapowiedź takiego zadowolenia, poczucia satysfakcji, wiecie? Więc fajnie, to Wam Wszechświat podaruje dosłownie w prezencie. I mało tego, macie jeszcze jeden prezent od losu, kochani, Wasza energia. As, kochani, kielichów. Ja zawsze przy asach mówię, że to jest prezent od Wszechświata, prezent od losu i te asy to po prostu brać pełnymi garściami dokładnie i to, co dosłownie nam tutaj będzie na te dłonie spływać. Kochani, as kielichów to jest energia, która mówi, że strzelczyk w styczniu otwiera się, kochani, na nowe, tak? I wiecie, to jest takie na nowe przyjaźnie, na nowe znajomości, tak? To jest taka akceptacja siebie się pojawia. Strzelczyki, moje drogie, wy się otwieracie na szansę, zwłaszcza te związane, mam wrażenie, właśnie z nowymi znajomościami, z nowymi przyjaźniami, z poznawaniem nowych ludzi, z poznawaniem nowych miłości, takich romantycznych. Dajecie sobie pozwolenie na to, że wy wzbudzacie sobie te romantyczne emocje, tak? Wy tutaj, tu strzelczyki w miesiącu styczniu będą właśnie sobie, mam wrażenie, sprawiać właśnie przyjemność właśnie wśród ludzi, z ludźmi i dla ludzi, dla rodziny też, tak? Tak jak mówiłam, to jest akceptacja siebie. Dla mnie to jest wiara w siebie się budzi w Was. Wy z tą energią wchodzicie w ten styczeń. Tak? Odpuszczacie sobie te wszelkie winy, wybaczacie innym. Już nie ma takiego, wiecie, biadolenia, a Boże, bo jak ja wtedy popełniłem jakiś błąd, wtedy coś się stało, wtedy ktoś mnie skrzywdził. Wy tutaj, kochani, otwieracie serca na nowe, na nowych ludzi, akceptujecie siebie i rozglądacie się właśnie za nowymi znajomościami, za sprawianiem sobie przyjemności, pozwolenie na to, żeby świat właśnie wreszcie był dla Was taką idyllą przyjemności, a nie tylko zamartwiania się i kłopotów. I kochani, właśnie do przeszłości odchodzi ta energia tej pracy. Taki nadmiar pracy w pracy. I kochani, tutaj będziecie mieli właśnie szansę na poznawanie nowych ludzi, na otwieranie się, na sprawianie sobie przyjemności, bo tutaj do przeszłości odchodzi energia pracy w pracy. Więc być może ktoś idzie na urlop. Jakiś strzelczyk wybiera się w styczniu na urlop, jakiś pierwszy w tym nowym roku. I tutaj będzie miał właśnie czas na spotykanie się. Tu do przyszłości odchodzą praca nad jakimiś projektami, inwestycjami i tak dalej. To już tak jakby było zakończone, mam takie wrażenie. Ale wiecie co? W kontekście tutaj całego tutaj tych energii, które tutaj widzę, Mam wrażenie, kochani, że tu raczej do przeszłości odchodzi, pomijając oczywiście tą taką pracę, takie życiowe porządki. Wiecie, trójka monet dla mnie bardzo często jest kartą takim symbolem pracy nad sobą. I mam wrażenie, że strzelczyki pracowali nad sobą, przepracowywali jakieś sytuacje, przepracowywali jakieś emocje, jakieś uczucia, zrobili takie życiowe porządki. I to właśnie się kończy i właśnie dzięki temu, że te porządki się stały, że już wynieśliście te śmieci, które powinny być wyniesione z waszego życia i dajecie sobie przyzwolenie właśnie na to, żeby wnieść te nowe meble w ten uporządkowany wasz świat, uporządkowane życie i tu sobie będziecie właśnie wokół tego to będzie wszystko się toczyć. Także pięknie, kochani. I to jest jeszcze nie koniec dobrych wieści, kochani, bo teraz mam dla Was jeszcze cudowniejszą wieść niż do tej pory. Kochani, co miłego. Widzicie to? Koło fortuny. Nie dość, kochani, że to jest Wasza karta, tak, Waszego zodiakalnego strzelca, czyli stawiacie na siebie przede wszystkim, tak? To w dodatku to jest na pozycji co miłego do Was idzie w styczniu, a koło fortuny, jeżeli jest na pozycji co dobrego idzie, to zawsze, ale to zawsze oznacza dobre zmiany. Spodziewajcie się, kochani, w Waszym życiu w styczniu zmian o 180 stopni, ale to będą zmiany dobre. To będzie mnóstwo niespodzianek, takich niespodziewajek, być może jakieś wygrane, wiecie, losy na loterii, ale wiecie, zarówno te dosłowne losy na loterii, ale też takie, wiecie, troszkę metaforyczne, moi drodzy. Może o kogoś zabiegaliście, jakaś praca, o której marzyliście. Jakieś to są takie sytuacje, kochani, które będą po prostu, takie będą zbiegi okoliczności w styczniu dla strzelców, że wszystko będzie szło w dobrym kierunku. To koło fortuny będzie się toczyć dosłownie w tym kierunku, w jakim strzelec sobie wymarzył, zapragnął. Więc żyć, nie umierać, strzelczyki. No, powiem Wam jedno z lepszych czytań. Chyba panienka też miała super czytanie. Ale jedno z lepszych czytań właśnie na styczeń. Pięknie, bierzcie to, bierzcie to, kochani. Mhm. I tak jak właśnie to Wasza karta, więc tutaj mówiłam, ta akceptacja siebie, to pogodzenie się z niektórymi sytuacjami. I tak, tu jest informacja, że strzelec to stawia na siebie, tak? Takie ja, ja, jeszcze raz ja. Stawiam na siebie, dla siebie i wokół siebie, tak? I plus zmiany na dobre. Żyć, nie umierać, kochani. Dużo niespodzianek. Tutaj są takie niespodziewane sytuacje też. Dobre sytuacje. Wiecie co podpowiemy? A czemu nie? A czemu nie? Podpowiemy, o co tutaj może chodzić? Jakie te sytuacje? Jakie te zmiany? Co? <laughs> No, piękne czytanie, kochani. Piękne. I zobaczmy, cóż ten los, jaką niespodziewajkę, jaki wygrany los na loterii szykuje dla strzelczyków. Zaglądamy szybciutko, kochani. Dobra, kochani, no aż mi karta upadła. <laughs> Strzelczyki.
Tu jest pogodzenie się z przeszłością. Wszelkie kłótnie, wszelkie właśnie rodzinne, zwłaszcza właśnie z bliską rodziną, odchodzą w niepamięć, zamieniają się wreszcie w ten dobry stan, tak. Kochani, to jest spotykanie się z kimś z rodziny, z kimś, kogo dawno nie widzieliście. Być może, nie wiem, jakiś niespodziewany wyjazd do kogoś z rodziny, robicie niespodziankę komuś lub ktoś Wam robi, jeśli macie jakieś dorosłe dzieci, które gdzieś tam mieszkają daleko, robią Wam niespodziankę, przyjeżdżają nagle, jesteście po prostu tacy happy, tak? Spotykacie ludzi z dzieciństwa, z przeszłości, za którymi być może tęskniliście, nie spodziewaliście się, że w ogóle te osoby jeszcze, kochani, spotkacie, tak? Stara miłość, kochani, jakaś tu się pojawia, jakaś stara przyjaźń, ale wiecie, tu jest też energia, wiecie, relacji karmicznych, więc tutaj dla mnie jest informacja, że Wy uleczacie razem tutaj z tą trójką monet, uleczacie jakąś karmiczną relację, sytuację, czy to oczywiście przyjacielską, zawodową, bo wiadomo, te karmiczne sytuacje to nie tylko w relacjach miłosnych, prawda, się pojawiają. Mam wrażenie, że tutaj dochodzi do przepracowania, odrobienia tej lekcji, którą dam Wam wszechświat. Ale moi drodzy, tutaj jednak jakieś takie przyjemności związane z miejscami dzieciństwa, z ludźmi z dzieciństwa, z przeszłości. Ktoś z przeszłości sprawia strzelczykom ogromną radość lub strzelczyk sprawia ogromną radość komuś właśnie ze swojej przeszłości. Pięknie, pięknie. Także tutaj na to zwróćcie, moi drodzy, uwagę. No piękne macie czytanie. Dobrze i kochani, na co uważać? Na co uważać? <clears throat> Strzelczyki, tu jest jeszcze taka troszeczkę przestroga, która mówi, że niektórzy z Was w tym tutaj no pięknym tym ferworze, tej radości, tych przyjemności, samego dobra, możecie troszeczkę no, takie, wiecie, opuścić, znaczy wiecie, jak to się mówi, trzymać gardę, nie? I możecie troszeczkę opuścić tą gardę i warto by było ją jednak trzymać, nie? Nie spoczywać na laurach, bo jeszcze macie, tak jak tutaj macie bardzo wiele wygranych takich rozgrywek, ale mam wrażenie, że cała ta tutaj runda jeszcze nie dobiegła końca, kochani. Że jeszcze coś, o coś się toczy walka w Waszym życiu i trzeba być przygotowanym, kochani, na to, żeby jeszcze powalczyć, nie? To jeszcze nie czas na taki spoczynek, że spoczynek, odpoczywanie, że już jest dobrze. Coś tutaj jeszcze trzeba dopracować, kochani, w tym wszystkim. Coś trzeba dopracować. Nie wiem, tutaj być może z tą energią tutaj dziewiątki kielichów, być może ktoś ma jakieś tam drobne nałogi, które trzeba jeszcze tutaj skupić się na tym, popracować, nie? Zwalczyć niektóre nałogi, bo wiadomo, nie są, czasami one bywają zgubne. Być może niektóre strzelczyki w pewnych momentach będą miały ochotę się poddać, nie? Że kurczę, pracuję, pracuję nad sobą, a jeszcze nie są takie efekty, jakich się spodziewam, więc tutaj na to troszeczkę zwróćcie uwagę. Nie czas na spoczynek, kochani, nie czas na spoczynek, fajnie, bawcie się, korzystajcie z tego jak najbardziej, bierzcie te prezenty od losu, jednak miejcie cały czas taką najwyższą uwagę, nie? Trzymajcie gardę, kochani. <laughs> Także na to uważajcie, żeby nie spoczywać No, żeby tak dosłownie przeciwnik Was nie zaatakował znienacka. Tak. No może to być, kochani, ktoś no, z Waszej energii, z energii oczywiście ognia, może być drugi strzelczyk, może to być lew lub baran, jeśli macie, ale to już oczywiście nie musi być, tylko jednak pokazało mi się, więc mówię. Dobra, kochani, praca. Kochani, w pracy mamy tutaj troszeczkę niepewności, moi drodzy. Mamy tu troszeczkę niepewności, nad czymś się tutaj, jakieś niezdecydowanie, jakieś rozterki się pojawiają. Jakieś troszeczkę też lęki, tak jakbyście nie wiedzieli, w którą stronę pójść lub co wybrać. Lub co wybrać, kochani. Nie wiem, być może ktoś ma wybór między dwoma etatami, jeśli ktoś szuka pracy. Być może tu jest jakiś wybór, niezdecydowanie, prawda? Coś tutaj. Wiecie co, dopowiedzmy sobie. O, aż mi się tu talia, nie uciekasz, stój tu. <laughs> Dobrze, zobaczmy, dopowiedzmy się o to, co tu są za niepewności, jakie rozterki, na jakim polu, na jakiej podstawie. Zobaczmy. Szybciutko. Niepewności. No, nie mieszczę się w kadrze. Strzelczyki moje drogie, wiecie co? Nie wiem, być może tu jest taki się u Was w pracy, zastanawiacie się niektórzy, czy nie powrócić w rodzinne strony, nie wziąć urlopu. I tutaj jest taki właśnie dylemat nierozwiązany, czy warto pójść na ten urlop, czy to zagrozi mojemu etatowi, tak? Być może jakiś strzelczyk zastanawia się, czy nie rozkręcić domowego biznesu, tak? Jakiegoś interesu rodzinnego, więc tutaj też takie pojawiają się, kochani, niepewności. Praca właśnie z domu lub, kochani, niektórzy będą mieli problem, znaczy nie tyle problem, tylko będą się zastanawiać, jak połączyć życie rodzinne, to szczęście takie rodzinne, które też tutaj się tak, prawda, pojawia, z pracą zawodową, tak? Kochani, ale ja tutaj pocieszam troszeczkę. Mamy tutaj tą dziesiątkę monet. To jest dziesiątka, no tak, <laughs> to jest właśnie dziesiątka, karta stabilizacji, bezpieczeństwa. Mam na obecną chwilę dokładnie to, czego mi potrzeba. I pomimo wątpliwości, mam wrażenie, kochani, że tu jest taka podpowiedź od kart, żebyście się trzymali tego, co macie. Trzymali tego, co macie, żeby tutaj nie przedobrzać za mocno, ale jednocześnie pilnowali, żeby tego nie stracić. Także jednak tutaj w pracy są jakieś niepewności, raczej związane z właśnie z połączeniem spraw zawodowych z rodzinnymi, ewentualnie z pójściem na jakiś urlop, powrotem być może do jakiejś pracy, w której kiedyś czuliście się bezpiecznie, więc to sobie już zweryfikujcie. No. Dobrze, kochani, i miłość, miłość. Kochani, Miłości też ja mam bardzo dobre dla Was wiadomości. W ogóle dla Was mam same dobre wiadomości, <laughs> więc super. Kochani, wsparcie w miłości, w związkach, w relacjach, w rodzinie, kochani, wsparcie, dzielenie się. Możecie na siebie liczyć, kochani, to jest równowaga. Daję, otrzymuję, otrzymuję, daję, tak? Wy tutaj inwestujecie w związek, tak? Tutaj, kochani, to jest taka energia, która mówi właśnie w miłości, że ktoś docenia nasze starania, Wy doceniacie czyjeś starania. Piękna, kochani, energia, która pokazuje, że tutaj się raczej w miłości nic nie będzie złego działo, tutaj się wspieracie we wszelkich decyzjach, tych trudnych, tych łatwiejszych, dogadujecie się, prawda, tutaj też z tymi być może przeszłościowymi sprawami, jakieś tam potworki spod dywanu zostaną wymiecione i dokładnie się im przyjrzycie i się dogadacie, znajdziecie równowagę właśnie we wszelkich tutaj sprawach zawodowych, z dziećmi związanymi i tak dalej. Jeśli chodzi o singli, to tutaj ta energia mówi o tym, że ktoś zainwestuje, odważy się zainwestować w nową relację, w nowy związek, w nowo poznaną osobę, tak? Więc być może Strzelczyk zdecyduje się, no, tutaj kogoś fajnego poznać i ten czas, te emocje zainwestuje na to, żeby zobaczyć, jak to się rozwinie. Ewentualnie odwracając tę energię, ktoś przyjdzie do Strzelczyka i też zainwestuje w Strzelczyka. Więc taka super informacja. Kochani, tu mówię każdym znakom, mówię również Wam. Nie wiem, czy będę w stanie na styczeń nagrać horoskopy miłosne, bo ja te horoskopy nagrywam w grudniu, więc wiecie, to jest okres świąteczny, różnie może się wydarzyć, więc jeśli się nie pojawią miłosne horoskopy na styczeń, z góry przepraszam. Ale mam nadzieję, że mi się uda, więc dopowiemy sobie do tej energii. I dobrze, Strzelczyki, bo już tutaj przedłuża mi się to nagranie, czym zakończycie ten miesiąc. Idę dalej. Strzelczyk idzie dalej, tak? Idzie dalej, kochani, z nadzieją, z wiarą, patrzy w przyszłość, gotowy do dalszej drogi. Strzelczyk ma taki piękny bagaż doświadczeń i to daje Strzelczykowi taki odpowiedni, jak to się nazywa? Zgubiłam słowo, kochani. Ekwipunek, nie? Ekwipunek na to, żeby iść dalej przez swoje życie do zmian, które tutaj pomalutku są zaprowadzane, a te zmiany są piękne. Strzelczyk przepracował niektóre sytuacje, przepracował niektóre związki, relacje, emocje i idzie, sprawia sobie przyjemność. I po tym miesiącu pięknym sprawiania sobie przyjemności, odbudowania wiary w siebie, tej inwestycji takiej, nie? Inwestycji w siebie, w relacje, w związki, w pracę i tak dalej, idzie dalej gotowy z nadzieją na szerokie horyzonty. Także Strzelczyki, pięknie kończycie, pięknie zaczynacie ten rok i pięknie kończycie ten miesiąc, styczeń, z dalszą nadzieją, z wiarą na to, że dam radę, pokonam wszelkie trudności. I kochani, tego właśnie Wam, moje drogie Strzelczyki, życzę. Pokonujcie te trudności i wierzcie w siebie, wierzcie w swoje możliwości. Niech ten styczeń będzie pięknym rozpoczęciem tego roku. Tego Wam, kochani, życzę. No i co? A my widzimy się, słyszymy niebawem. Tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia. Pa!